Świeże pieczywo, artykuły spożywcze i tłum napierający ze wszystkich stron. Potrzebujący z Neapolu mogą zaopatrzyć się w tej parafii za darmo. Dziennie rozdawanych jest tu około 1000 paczek żywnościowych. Legalnie. Dziś pomagają członkowie organizacji antymafijnej.
Questo ti fa capire la fila che abbiamo visto oggi, che si rivolgono ai centri istituzionali, non si rivolgono alla criminalità come si vuol far capire.
Dla nas ważne jest, aby ludzie ustawiali się tutaj, w oficjalnym punkcie, a nie prosili o pomoc zorganizowane grupy przestępcze. Neapolitańska mafia, Camorra, próbuje wykorzystać teraz napiętą sytuację społeczną. Oferują wsparcie finansowe wszystkim tym, którzy przez koronawirusa znaleźli się na finansowym dole bądź nie doczekali się pomocy ze strony państwa. Ale taka pomoc często jest bardzo niebezpieczna. Prokurator Catello Maresca od lat prowadzi dochodzenie w sprawie mafijnych machlojek.
Tendeva proprio a questo, a mettere in atto una strategia di acquisizione anche della titolarità di imprese, di attività commerciali, di quelle attività che in questo momento sono maggiormente in difficoltà.
Strategia i cel zorganizowanej przestępczości są proste. Oni chcą przejąć całe firmy i dlatego oferują pomoc przedsiębiorcom, sprzedawcom detalicznym czy restauratorom. Ci po miesiącach zastoju nie mają pieniędzy, a potrzebują świeżego kapitału i wezmą go od kogokolwiek, nawet za wysoki koszt.
L'usura in questo momento sicuramente sarà un fenomeno.
W praktyce to proste. Rzekomi dobrodzieje działają na pozór niewinnie. Z kopertami pełnymi gotówki oferują łatwą i szybką pomoc. Pokusa jest wielka, ale przyjęcie takich ofert może być tragiczne w skutkach. W Palermo śledczy aresztowali już mafiozów, którzy dopuszczali się haniebnych praktyk. W ten sposób klany chciały ulokować brudne pieniądze pochodzące m.in. z handlu narkotykami.
Mafie non hanno burocrazia.
Mafia nie zna żadnej biurokracji.
Se tu ci metti mesi per far arrivare quei pochi soldi messi a disposizione e c'è un altro ente.
Jeśli państwo potrzebuje miesięcy, aby dotrzymać obietnic pomocy, to oczywiste jest, że struktury mafijne ze swoimi płynnymi majątkami mają przewagę i będą chciały to wykorzystać. Anna Ferrara też o tym wie. Pieczywo przeznaczone do bezpłatnej dystrybucji otrzymuje w pizzerii, od której jeszcze rok temu mafia żądała haraczu. Najpierw pojawiło się ostrzeżenie. Członkowie Camorry oddali 9 strzałów przez rolety. Ostrzelali wnętrze, ale na szczęście nikomu nic się nie stało.
Ci chiedevano, diciamo così, di pagare delle tranche di soldi durante dei periodi dell'anno, più alcune cose settimanali, diciamo così, per una sorta di assicurazione.
Domagali się od nas płatności miesięcznych, a nawet tygodniowych, żebyśmy nie mieli żadnych problemów jako rodzaj ubezpieczenia. Szantażyści zostali aresztowani. Salvatore od tamtej pory może spać spokojnie, ale zdaje sobie sprawę, jak łatwo mafia może wykorzystać koronakryzys.
Nostri dipendenti, che è l'arma ovviamente per loro in questo momento più debole, perché hanno bisogno di soldi.
Uderzy w zatrudnionych, którzy od marca czekają na swoje wypłaty. Mafiozi będą kusić. Damy pieniądze twojemu pracodawcy, a wtedy on ci zapłaci.
Sicuramente si sarebbero affacciati e detto: ci stanno qua i soldi per il tuo imprenditore, quindi per il tuo titolare.
Musisz go tylko przekonać. W ten sposób każdy otrzyma pomoc. Potencjalną ofiarą mógłby stać się ktoś taki jak właściciel pizzerii Salvatore Di Matteo. Kasa jest pusta, a na regularne dochody będzie musiał jeszcze długo poczekać. Nowe przepisy dotyczące higieny wymagają też zmniejszenia ilości stołów i krzeseł. W przyszłości będzie musiał obejść się bez 2/3 gości, a to oznacza mniejsze dochody. Posadę stracić może przez to wielu pracowników. W obliczu trudności gospodarczych i społecznych biznesmeni w Neapolu chcą trzymać się razem i nie dać się skusić ofertom mafii.
Ci siamo uniti in una sorta Di catena di solidarietà.
Teraz liczy się solidarność.
Stiamo portando aiuto alle famiglie indigenti, stiamo vicino ai commercianti che si trovano in enormi difficoltà.
Pomagamy rodzinom w potrzebie, doradzamy handlowcom i właścicielom restauracji, jak legalnie zdobyć pieniądze, a mafii mówimy: ręce precz od naszego miasta.
Quindi diciamo alla camorra ad alta voce, qui in questa città non hai terreno fertile.
Anna Ferrara poszukuje zatem dalszych sojuszników, w tym pizzerii, które wypiekać będą chleb dla potrzebujących. Robi to, co jej zdaniem powinno robić też państwo.
Io non apro, ma non cedo alle tue lusinghe.
To jest tak. Jako sklepikarz mogę zamknąć swój sklep i nie dać się oczarować pokusom mafii, ale w zamian domagam się, aby Włochy jako państwo konstytucyjne wreszcie podjęły działania, aby pomogły tym, którzy po miesiącach zastoju nie są już w stanie sobie poradzić.
E questo è molto importante. Però noi dobbiamo dire dall'altro lato a gran voce che lo Stato italiano, che è uno Stato di diritto, del quale noi facciamo parte e siamo degni di essere italiani e napoletani.
W przeciwnym razie to nie koronawirus, ale jego społeczne konsekwencje zniszczą wszelką nadzieję na lepsze czasy, a jedynym wygranym będzie włoska mafia.